Witam serdecznie na moim kulinarnym kanale. Przygotujemy dzisiaj coś specjalnego, a mianowicie będzie to coś, co na pewno każdy z Was przynajmniej raz w życiu jadł, a mianowicie będą to wypieki na bazie ciasta drożdżowego i cebuli, więc będą to pyszne cebulaki. Zapraszam do oglądania dalej. Potrzebujemy 450 g mąki pszennej, 200 ml ciepłego, takiego letniego mleka, 30 g drożdży, 2 łyżki oleju do ciasta i troszeczkę jeszcze oleju do podsmażania cebuli, 1 łyżka soli, 1 łyżeczka cukru. Do farszu wykorzystamy dużo cebuli, tak około 400 g cebuli. Oczywiście do przyprawienia sól, pieprz i czosnek granulowany. Lecimy z tematem, zabieram się za wykonanie ciasta, a później zabierzemy się za cebulę. Zaczniemy od przygotowania rozczynu, więc wlewamy mleko do miski. Dosypujemy 3 łyżki mąki. Do tego wrzucamy cukier i sól i pokruszone drożdże. Delikatnie mieszamy, żeby drożdże fajnie połączyły się z pozostałymi składnikami. Tak delikatnie. Następnie odstawiamy w ciepłe miejsce na 20 minut. Drożdże nam pięknie już tutaj zaczęły działać, więc przechodzimy do dorzucenia reszty mąki, oleju i przechodzimy do wyrabiania. Po wyrobieniu ciasta przykrywam je z powrotem szmatką i odkładam na kolejne 20 minut w ciepłe miejsce. Teraz zajmiemy się cebulą, więc obieram i będę je kroiła na takie fajne, większe piórka. Cebulka już jest pokrojona, troszeczkę się przy niej wzruszyłam, takie wzruszające jest krojenie po prostu cebuli, więc przechodzimy do smażenia. Wlewamy olej i gdy olej już się fajnie rozgrzeje, wrzucamy cebulę. I będziemy ją tak smażyć aż do takiego fajnego zarumienienia. Dosypujemy jeszcze taką łyżeczkę soli. Mieszamy.
Tak na 2-3 minuty przed wyłączeniem cebulki dosypujemy pieprz. Taką większą szczyptę do smaku, jak lubicie ostrzejsze, to dorzucacie po prostu więcej. I czosnek granulowany. Tak pół łyżeczki. Mieszamy i smażymy. I wyłączamy. Gdy ciasto już jest fajnie wyrośnięte, przechodzimy do tworzenia takich małych kuleczek. Na blat wysypujemy sobie odrobinkę mąki. Dosłownie troszeczkę, bo już nie chcę do tego ciasta dodawać jeszcze więcej mąki, bo będzie coraz twardsze. I przechodzimy do wyrzucania naszego ciasta. Powinno fajnie odejść od miski. Biorę sobie po kawałeczku i tworzę taką kulkę. Rozciągam ciasto na kształt takiego okręgu i wykładam na blachę. I tworzę tak kolejne placuszki. Z tej porcji ciasta wyszło mi 10 placuszków, więc teraz je przykrywam szmatką i odkładam jeszcze na 10 minut, żeby delikatnie sobie podrosły. Placuszki już nam pięknie wyrosły, więc zaraz będziemy nakładać tutaj cebulkę. Jeszcze chciałam tak dopowiedzieć, że ja lubię takie duże kawałki cebuli, natomiast jeżeli będziecie woleli coś mniejszego, to możecie drobniutko tą cebulę pokroić w taką kosteczkę i jak najbardziej też będzie pyszne. Ja sobie wymyśliłam tak, więc tak robię. Więc co, lecimy z nakładaniem i będziemy zaraz piec. W międzyczasie już nastawiłam sobie piekarnik na 180 stopni, żeby nam się nagrzał. Nakładamy cebulę i będziemy zaraz wkładać do piekarnika. Zanim wyłożymy cebulę, za pomocą szklanki będę żłobiła jeszcze takie małe dziurki, żeby tutaj farsz fajnie się komponował w ciasto. Zostawiamy grubsze brzegi, tylko środek żłobimy. No i wykładamy cebulę, średnio tak po łyżce cebuli na placuszek. Wkładamy nasze cebulaki, będziemy je tak piec przez 20 minut. Moje cebulaki są już gotowe. Myślę, że ten aromat czuć nawet u sąsiadów, no bo jednak to jest cebula, ale myślę, że to jest przyjemny zapaszek. Może zrobię im smak, a jak zapukają, to ich poczęstuję. <laughs> Także co? Dziękuję bardzo za oglądanie. Oczywiście przetestujcie ten przepis, bo myślę, że każdemu to posmakuje. To jest taki klasyk, który na pewno każdy uwielbia. Dziękuję bardzo za oglądanie. Oczywiście będę wdzięczna za pozostawienie subskrypcji, łapeczki w górę oraz komentarza. Specjalnie dla mnie będzie mi niezmiernie miło. Dziękuję bardzo za oglądanie i smacznego.